Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku udawanej paczki Wielkiej Krzyżówki. Jeden odcinek już mamy za sobą. Yy, obstawiamy kochani tylko w tamtym odcinku pierwszym, jaka będzie wygrana, ile uda mi się tu wydrapać w tych dziesięciu paczkach. No na chwilę obecną już w ośmiu. Robimy kolejny odcinek. Zrobimy sobie rewanż, bo mam dwie dziewiątki z różnych paczek i zrobimy sobie rewanż z tymi dziewiątkami. Zobaczymy, czy tu coś wpadnie. Czy ja mam jeszcze jakąś dziewiątkę? Nie, no nie mam. Ósemki się powtarzają z różnych paczek, dziesiątki się powtarzają. Mamy dwójkę, szóstkę. Dobra, no to robimy teraz te dwie. Uf, bardzo jestem ciekawa, czy coś nam wpadnie. Dobra, zrobimy sobie najpierw tego gniciucha, bo tego gniciucha wiem, u kogo kupywałam. E, u takiego pana. On za Chiny nie pozwala wybierać, leci po kolei e, ze zdrapkami. Prosiłam pierwszą od góry, pierwszą od dołu i dał mi dwie po kolei. No, ale może to dobrze. No to zobaczymy, prawda? Dobra, no to co? Myślę, że wszystko dobrze widać. Startujemy. Czy mamy tu jakieś słowo? Nie, ale nam brakuje literki K do bonusu. Może wejdzie to K. Dobra, no to co, kochani? Sprawdzamy, nie? Sprawdzamy i dali nam literkę J. Tak jak mówiłam, po dwa odcinki nagrywam, bo dwa, trzy, bo po prostu akurat mam wolny czas, więc ja już będę wynik znała. Będę patrzała, będę Was obserwowała, kto dobrze obstawia. Dobra, tu J już nie ma. Tutaj J nie widzę. I tutaj już też nie widzę. No, słabiutko. <clears throat> Teraz literka C. Tu mamy C, C, C. Tu mamy C. Dobrze, to by było na tyle chyba z tym C. Tu mamy C i tu mamy pierwsze słowo. Moc. Dobra, jakoś to zaznaczymy to. Taka prze, na pół przepołowiona. <laughs> Tu mamy C, tu mamy ucho. Tu mamy C. Jeszcze gdzieś. Ok, w bonusie C też mamy.
Dobrze. Teraz kolejna literka to literka N. Tu mamy, tu mamy. Powiem Wam, że ja lubię te dziewiątki, bo często mi coś wpadało. O, tu mamy słowo mini. Dlatego też moim przyjaciołom wysłałam jedną dziewiątkę, no ale niestety była pusta. No szkoda, a dawałam duże szanse na nią. E, dobra, myślę, że dobrze wszystko widzicie. E, dalej szukamy literki N. Tu mamy. Ok. N, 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 jeszcze gdzieś? Nie widzę. Dobrze, no to teraz druga strona. Tu mamy N, tu mamy N. Tu jest też. No, tu już nie ma nic i w bonusie N nie dali. Dobra, no to mamy kolejną literkę, to literka R. Mamy rama. Tu mamy R. Gdzieś jeszcze tu jest. Tu mamy raj. Tu mamy kra. Mamy Artur. Tu mamy R. Gdzieś jeszcze, chyba już też wszystkie. Druga strona. Tu mamy R. Mamy tu. Tu już nie ma w bonusie. W bonusie mamy R. Jedno. Kolejna literka to Y. Y, Y. Tu jest jedno. No jedno Y. No dobrze. A nie, dwa są. Ok. Druga strona, mamy obcy, kochani, mamy drugie słowo. Co to będzie? Co to będzie? Czy jeszcze tu mamy y, tu mamy y, aby się przydało, tu mamy y. No dobra. Tu mamy y. No. Kolejna literka to literka U. Tu mamy. Tu jest U. Mamy U.
No dobrze. Ale mi frajdę sprawiało naddrapywanie tych drapek. Tu mamy U, tak korciło, żeby dalej jechać, dalej, zobaczyć co jeszcze. Tu mamy U. No i w bonusie U nie ma. Kolejna literka to literka D. Tu mamy D. Tu mamy kolejne słowo. Synod. Tu mamy D, tu mamy D. Sobie zaznaczymy, to są dwa. Tu mamy D. Druga strona, tu mamy D. No, tylko jedno. Oj, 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 oj. W bonusie D nie ma. No, kochani, przedostatnia literka to literka T. Ty, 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 ty. Tu mamy ty, tu mamy ty, a nie chcą dać. Tu już ty nie widzę. A tu mamy T, mamy T, mamy T. No, w bonusie mamy T, więc P już nie dadzą. Oj, oj, oj. No dobra, no i ostatnia, kochani, to literka E. Dobra, no to lecimy. Tu mamy E. Tu mamy E. No. No i tutaj by było już na tyle, czyli dwa słowa. Teraz sprawdzamy tą stronę. Tu mamy E. Tu mamy E. No i co? Drapka B. I tu mamy E, ale P nie będzie. Mogło być. Zaraz sprawdzimy do wygrania. No tak, no dziwimy się, czemu nie ma. <laughs> No, żadna nowość. Sprawdźmy sobie, kochani, kontrolne M G A. No i wszystko na ten temat. Dobra, czyli ta dziewiątka jest przegrana. Sprawdzimy sobie dziewiątkę, e, tą drugą. Rewanż dziewięć na dziewięć z innej paczuszki. Może tu coś wpadnie. Dobra.
Sprawdzamy. Mamy literkę D. Tu mamy D. Tu mamy D. O, mamy słowo. Mamy fundusz. Fajnie. Tu mamy D. Tu sobie zaznaczymy. D, D, D. Tu mamy D. Jeszcze gdzieś. Tu mamy. Może ta dziewiątka będzie szczęśliwa. Teraz ta strona. Tu mamy D. Pięknie. Jedno. Tu mamy drugie D. Ok, w bonusie D jest. Chyba wszystkie już, co? No dobrze. Kolejna literka to B. Tu mamy B. Tu jest B. Tu mamy B. Tu jest. Dobrze, a tu jest jeszcze obcy. Dobrze, czy jeszcze mamy gdzieś B? Wszystkie zaznaczone. Druga strona. Tu mamy B. Już tutaj nie widzę. W bonusie nie ma. Dobrze. Teraz literka I. Tu mamy, tu mamy, tu mamy, tu mamy. C było może? Nie było, szkoda. Tu mamy, tu jest I, tu mamy też, tu mamy. Dobra. Czy coś jeszcze? Nie, nie zgubiłam. Druga strona. I, tu mamy I, tu mamy I. Ok, wszędzie. Tu mamy R. Nam brakuje. No dobrze. Kolejna literka to literka G. No i szukamy sobie. Tu mamy G. Tylko jedna. Jedna, no trudno. A z drugiej strony? Patrzcie, nie widzę. No nie widzę. Tu mamy, już R nam nie wpadnie. No szkoda. Dobra. Teraz literka T. Czy T mamy? Mamy T. Tu jest. Tu mamy T.
Ok. Tu mamy T, tu mamy T. Tu jest T. Tu mamy też. Ty, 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 ty. E by było fajnie. Dobra, w bonusie T mamy. No dobra, to chyba wszystkie, nie? Kolejna literka to literka O. Tu mamy O, tu mamy O. Tu mamy udo, kochani. Dobra, i tu mamy osę. Od razu nam się utworzyło. Dalej tu mamy O. Mamy kolejne słowo boa. Ok, tu mamy O, tu mamy O, tu jest też. Tu mamy O. No ładnie. Trzy, cztery słowa mamy. Jeszcze są trzy literki, także wszystko się może... O, mamy, kochani, zobaczcie, mamy. Tu jest O. Bastion. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kochani, mamy pięć słów, czyli mamy, mamy sześćdziesiąt złotych. Może być tylko lepiej. Ale fajnie. O, o, o. Czyli te dziewiątki nie są takie tragiczne. Dobra, tu mamy O. Tu mamy. Tu jest. W bonusie O. No dobra. No to co? Kolejna literka to literka K. Ale napięcie. Tu mamy K, tu mamy K. Czy jeszcze będziemy mieli jakieś słowa? Tu mamy K. Tu mamy, tu mamy, tu mamy K. K już wszystkie. Dobra, teraz z tej strony. Tu mamy K, mamy słowo. Ulotka. Ok, tu mamy. A tu O było jeszcze. Tu mamy K. Tu jest K. Dobra, to chyba wszystko. Kolejna literka to literka M. Ojej, ojej, czy mamy M? Tu mamy M. Dobrze. My, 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 my. Tu już wszystko, a tu, tu mamy M. Tu mamy M. W bonusie mamy M.
Jeszcze sprawdźmy, tu my już nie ma. Tutaj M też nie ma. Dobra, no i kochani, ostatnia literka to literka W. Szukamy W. Mamy. Tu mamy W. Tu mamy, mamy kolejne słowo. Oj. Kwas. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć słów. Sześć słów, kochani, to mamy sto złotych. Ale super. No fantastycznie. Dobra, druga strona W. Tu mamy W. Tu mamy W. Tu mamy W. W bonusie W nie ma. No. R nie było. C, R, E, P, N, C. No. Bastion jeden. Fundusz dwa, Udo trzy, Osa cztery, Boa pięć i kwas sześć. sześć słów to sto złotych. Sprawdźmy, kochani, sobie kontrolne. B, B, B. Jak się nie mylę, to B, B, B jest stuwa. No to pięknie. Kto obstawiał? Mamy już tyle, ile mamy. No tak to ja lubię. Zobaczcie. Dziewiątka. Jedna dziewiątka była pusta, a druga dziewiątka jest pełna. Stówka. No pięknie. Ale się cieszę, kochani. No to co? Ten odcinek mamy super na plus, bo sześćdziesiąt wkładu na ten odcinek i stóweczkę mamy. Także jest plusik. Ja się, kochani, cieszę. Powiem Wam, że nawet sprawiają mi przyjemność te krzyżówki. Będziemy drapać dalej, także już ciekawe, co to będzie. Już mamy cztery krzyżówki za nami, a już mamy fajny wynik. Ja, kochani, zmykam. Widzimy się w następnym odcinku. Buziaczku. Pa!